Moi drodzy, zdarza się niekiedy, że wiele dobrych, pożytecznych inicjatyw nie zostaje zrealizowanych z powodu tak zwanego czynnika ludzkiego. Niby wszystko jest dobrze przygotowane, ale gdzieś tam na pewnym etapie człowiek zawodzi. Albo się czegoś boi, albo nie ma zaufania, albo jest zazdrosny, albo jakieś inne czynniki sprawiają, że no, nie jesteśmy w stanie zrealizować dobra, które chcielibyśmy osiągnąć. Ten czynnik ludzki naprawdę może hmm, zaprzepaścić wiele, wiele dobrych inicjatyw. Niestety ten czynnik ludzki może również zaprzepaścić osiągnięcie Królestwa Wiecznego. Pokój, dobro, pokój, dobro. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj tak troszeczkę tajemniczo o tym czynniku ludzkim, ale on rzeczywiście jest ważny. Chcę to dzisiaj zobrazować bajką, bajką ze zbioru opowieści, zbioru historii Bruno Ferrero. Bajką właśnie o królu, który chce podarować swoje królestwo swoim synom. No i oczywiście synowie muszą przejść pewien test, jak to zazwyczaj w takich bajkach bywa. Test jest, wydawałoby się, bardzo prosty, oczywisty. Trzeba gdzieś pójść, coś zrobić i wrócić. No i właśnie ten czynnik ludzki, ten czynnik ludzki, który, no, zresztą sami posłuchajcie, Bruno Ferrero i jego historię. W królestwie bardzo, bardzo dalekim żył kiedyś król, który miał trzech synów. Czując się już starym, postanowił zostawić tron jednemu z nich i przejść na emeryturę. Pewnego dnia wezwał więc trzech synów i powiedział: Drodzy synowie, postanowiłem zostawić tron temu z was, który potrafi mi powiedzieć, co znajduje się na końcu świata. Najstarszy syn wyjechał natychmiast. Na imię miał Gedeon. Był wysoki, tęgi, głos miał grzmiący i umiejętnie posługiwał się mieczem. Ale od dziecka był zawsze bardzo podejrzliwy. Podejrzewał wszystko, rzeczy i ludzi.
Dlatego, gdy miał wyjechać na granicę świata, otoczył się potężnym wojskiem. Wojsko poruszało się wolno, ostrożnie, spoglądając naprzód i za siebie, bojąc się zasadzek z każdej strony. Aż pewnego pięknego dnia pochód zatrzymał się przed wielkim drzewem. Drzewo powiedziało do Gedeona: Najstarszy synu króla, tam gdzie się udajesz, jest bardzo zimno. Będziesz potrzebował drewna na opał. Weź oto to nasionko. Da ci ono potrzebne drewno. Ale Gedeon był bardzo nieufny. Zrzędził: mając tak małe nasionko, potrzeba będzie wielu lat, aby uzyskać trochę drewna. Wyrzucił nasionko i nakazał swoim żołnierzom ściąć drzewo i zabrać je ze sobą. Ale gdy tylko drzewo zostało porąbane, zniknęło. Żołnierzom pozostała w rękach jedynie garstka popiołu. Gedeon znów podjął wędrówkę w otoczeniu swych dzielnych żołnierzy. Im bardziej posuwali się naprzód, tym robiło się zimniej. Ziemia pod ich nogami była zmarznięta. Wszystko było białe, zlodowaciałe. Gdziekolwiek się kierowali, znajdowali jedynie lód. Gedeon powrócił do domu i oświadczył: tam, gdzie kończy się świat, istnieje jedynie zimna, niekończąca się pustynia lodowa. Następnego dnia drugi syn wyjechał na koniec świata. Nazywał się Modesto i od dziecka był zawsze bardzo lękliwy. Strach ogarniał go zwłaszcza wówczas, gdy było ciemno. Przed odjazdem Modesto oświadczył: zgoda, wyjeżdżam, ale za wszelką cenę muszę dotrzeć tam, gdzie kończy się świat, przed wieczorem. Do swej karety zaprzągł tysiąc najszybszych koni królestwa i zaczął je smagać batem, aby pędziły szybciej od wiatru. Smagał je nieustannie swym długim, skórzanym batem. Przejechał w mgnieniu oka wielką pustynię lodową i dotarł nad brzeg wielkiej przepaści. W głębi przepaści zobaczył nadchodzącą noc. Albatros o wielkich skrzydłach zbliżał się i wyszeptał do niego: jeżeli chcesz znaleźć światło, musisz zagłębić się w noc. Wejdź na mój grzbiet, a ja ciebie przeprowadzę. Ale Modesto bał się tak bardzo, że nawet go nie słuchał. Zawrócił karetę i znów chłostał konie, aby wróciły galopem do pałacu.
Gdy Modesto stanął przed ojcem, oświadczył: Świat kończy się na wielkiej przepaści wypełnionej nocą. Następnego dnia przypadła kolej na najmłodszego syna króla, Beniamina. Nie wziął on ze sobą rycerzy ani koni. Odszedł sam, pieszo. Szedł powoli, oglądał wszystko, przysłuchiwał się wszystkiemu. Gdy doszedł do początku wielkiej pustyni lodowej, zobaczył drzewo zamienione w popiół i małe ziarenko, które jego brat wyrzucił. Podniósł je, wykopał mały otwór i delikatnie umieścił w nim ziarenko. Potem zasnął głęboko. Gdy Beniamin się obudził, nie wiedział, ile godzin spał, ale w tym czasie wyrosło piękne drzewo. Chłopiec uciął kilka gałęzi i mógł ogrzać się przy ognisku. Potem odważnie wyruszył w dalszą drogę. Gdy dotarł do brzegów wielkiej przepaści, znalazł tam ogromnego albatrosa, który czekał na niego. Stary ptak zaproponował mu to samo, co zaproponował starszemu bratu Beniamina. Beniamin z biciem serca zgodził się i usiadł na grzbiecie ptaka, który szerokimi uderzeniami skrzydeł zanurzył się w noc. Leciał nic nie widząc, ale powoli przemierzył ciemność. Wielki albatros złożył Beniamina przed bramą prowadzącą na koniec świata. Gdy drzwi się otwarły, Beniamin zauważył, że za nimi wszystko było jasne i błyszczące, o wiele piękniejsze i weselsze od nowego dnia. Beniamin bardzo pragnął pójść dalej ku światłu, ale przyrzekł królowi, że powróci i opowie mu o wszystkim. Wziął więc garść światła i zabrał ją ze sobą. Powrócił do pałacu i powiedział do ojca: Nigdy nie widziałem tyle światła, ile znajduje się po drugiej stronie drzwi prowadzących na koniec świata. Stary król wstał i powiedział: Droga nieufności prowadzi na pustynię. Droga strachu prowadzi do nocy. Droga ufności prowadzi do światła. Droga Beniamina podoba mi się najbardziej i on zostanie nowym królem.
Bardzo ciekawa puenta, bardzo ciekawa puenta. Droga nieufności prowadzi na pustynię, droga strachu prowadzi do nocy, a droga ufności prowadzi do światła. I chyba tak jest w życiu. Nie wiem, czy się zgodzicie z tym, co, co <laughs> za chwilę postaram się powiedzieć. Tak jest w życiu, a mianowicie, że rzeczywiście jak ktoś kieruje się w swoim życiu nieufnością, to ostatecznie pozostaje sam. No bo skoro nikomu nie ufa, to z nikim nie wchodzi w relacje. Jeżeli nikomu nie ufa, no to też nikomu nie powierzy swojego życia, swoich trosk. Z tym wszystkim pozostaje sam. A skoro jest sam, to jest pustynia. Chłodna pustynia, zimna pustynia, bez miłości, bez relacji, bez drugiej osoby, bez czułości, bez serdeczności, bez zaufania. Bez zaufania. Tak, droga nieufności prowadzi na pustynię. Jeżeli skierujemy tę drogę do Boga i powiemy, że by wejść w relację z Bogiem, potrzebna jest wiara, a wiara wiąże się z zaufaniem, to żeby dojść do życia wiecznego, trzeba rzeczywiście Bogu zaufać. Jeżeli nie ufam Bogu, to wchodzę na pustynię samotności. Można byłoby powiedzieć nawet w ten sposób, że piekło to jest taki stan, gdzie nikt nikomu nie ufa. Nikt nikomu nie ufa, nie ma żadnych relacji. Piekło jest antyniebem. Piekło jest antyzbawieniem. Jeżeli w niebie jest szczęście, jest radość, jest zaufanie, to właśnie piekło jest antyniebem. Hmm. Z brakiem zaufania. Droga strachu prowadzi do nocy. Człowiek, który się boi, człowiek, który jest zalękniony, również zamyka się w sobie, zamyka się w ciemności, chowa się. I tak może być również w naszym, w naszym życiu. Jeżeli, jeżeli jestem przepełniony strachem, no, no, no to nie wejdę na drogę zaufania, bo to jest ze sobą powiązane. Jeżeli jestem przepełniony strachem, to nie wejdę w relację z drugim człowiekiem. Jeżeli jestem przepełniony strachem, to nie zaryzykuję swojego życia, nie uczynię ze swojego życia ofiary. Pozostaję sam, pozostaje noc, pozostaje ciemność, ciemności serca.
Strach paraliżuje człowieka. Oczywiście różne są powody strachu. Ja tutaj nie chcę, nie chcę dotykać tych bardzo, bardzo trudnych tematów związanych no, z różnymi doświadczeniami, przeżyciami, yy, depresją i tak dalej. To, to tutaj jakby w ogóle tego nie dotykam. Myślę o takim strachu, który, który czasami jest powiązany z pewną formą lenistwa. Tak? No, no wolę, wolę nie ryzykować, wolę, wolę czegoś nie zrobić i tłumaczę to strachem, lękiem. Rozumiemy, o co chodzi. Natomiast droga ufności prowadzi do światła. Tak jak powiedziałem już wcześniej, ufność i wiara, wiara i ufność. Nie ma wiary bez ufności. Tak, droga, droga ufności, droga zawierzenia, droga powierzenia siebie Bogu, to jest droga, która prowadzi do światła. Droga ufności, ale też ta ufność między nami, między ludźmi. Oczywiście nikt z nas nie jest idealny, popełniamy błędy, czasami się nawzajem krzywdzimy, nie chcemy tego robić, no ale no, no nie wszystko nam wychodzi, no tak to jest, tak to wygląda. Ale na tyle, na ile możemy, trzeba tę, tę ufność, tę wzajemną relację odbudowywać, żeby nie pozostać właśnie na pustyni. I znowu tutaj pomijam jakieś no, takie dramatyczne sytuacje, gdzie po prostu nie da się tego zaufania już odbudować. Tak też bywa, co nie oznacza, że nie mam tego drugiego człowieka kochać. Mam go kochać, bo mam nawet moich nieprzyjaciół miłować, a więc w jakiejś relacji do tego człowieka jestem, w relacji miłości, nawet jeżeli jest to trudna miłość, miłość nieprzyjaciół, ale, ale kocham tego człowieka i chcę jego szczęścia, chcę jego zbawienia, chcę, chcę, żeby się nawrócił, chcę, żeby w moim sercu też był pokój. Droga ufności prowadzi do światła. Trzy drogi. Trzy drogi. Droga braku zaufania, droga strachu i droga ufności. Jedna prowadzi na pustynię, druga w noc ciemną, a trzecia do światła. Żyjmy wzajemnym zaufaniem, a nade wszystko żyjmy z zaufaniem do Pana Boga. Taką formą wyrazu tego zaufania do Pana Boga jest taki gest, takie słowa, które odmawiamy w czasie modlitwy na zakończenie dnia, podczas której powierzamy Bogu, powierzamy naszemu Zbawicielowi nasze życie, naszego ducha. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. To jest gest zaufania. Będzie to można zaraz wykonać, będzie ten gest można wykonać w czasie modlitwy na zakończenie dnia, która od razu po słowie na dobranoc. Serdecznie zapraszam. Z Panem Bogiem, pokój, dobro.